Cześć wszystkim! Jak możecie zobaczyć, mieszamy już szambo. Za chwilę chłopaki będą ruszać z wywozem na łąki. Sobie mieszamy tutaj. Pompa yy, Dody o wydajności dwanaście tysięcy litrów na minutę. Także jest moc. Tutaj miesza się około pół godziny na razie. Już prawie całą skorupę ma oderwaną. Tutaj nasz największy New Holland daje sobie radę na y, tych ekologicznych, y, ekonomicznych obrotach. Tutaj mamy pięćset dziewięćdziesiąt na wałku przy tam tysiąc siedemset y, obrotach silnika. I daje sobie radę.